Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Mam na imię Anika i zapraszam Was na nowy filmik na moim kanale. Tak jak mówiłam w ostatnim filmie, dzisiaj będzie o kolejnym modelu Obag. Będzie to basket. Basket został już wycofany, nie ma go na Obag Store ani w sklepach stacjonarnych, ale możecie go czasami dostać w outletach i na grupach sprzedażowych. Basket, czyli koszyk, prezentuje się tak. Ja mam dwa kolory, mam turkusik i yy, bianko, biały. I pokażę Wam w tym filmiku, jak można go nosić, z czym i jakie rodzaje kominków. Jak wiecie, ja zajmuję się szyciem kominów do Obag, stylizacją ich. Mam różne, najróżniejsze kombinacje, modele jeansowe, futrzane, wiązane, dwustronne, także od wyboru do koloru. Pokażę Wam może w pierwszej kolejności, jak, jaka jest wielkość jego. Wielkość tej torebki w porównaniu do Obag Mini. Obag Mini omawiałam w pierwszym filmiku, który pojawił się na tym kanale. Tutaj pewnie wyjedzie Wam odnośnik do modelu Mini. Możecie obejrzeć, jeżeli jeszcze nie widziałyście. I model Mini wygląda tak, jego wielkość. Chcę Wam pokazać po prostu wielkościowo, jak to się ma do tego. Jeżeli macie na przykład Mini, chciałybyście kupić sobie basket, no to żebyście wiedziały, na filmiku jest to lepiej widoczne po prostu. O, tak to się prezentuje. No i basket ma okrągłe dno, przez co jest troszeczkę kontrowersyjnym modelem, nie każdy go lubi. Trzeba po prostu wypróbować i się przekonać, czy jest to torebka dla nas, ponieważ jednym z jej, z jej minusów jest to, że troszeczkę odstaje. Odstaje nam od ciała, no i czasami może to komuś po prostu przeszkadzać, ale kto nie wypróbuje, ten nie będzie wiedział. Ja Wam pokażę dzisiaj, jakie kominki szyję do tego modelu. Linki wszystkie będą na dole w opisach, jak się można do mnie dostać, ewentualnie tutaj też napiszę na dole yy, moje dane. Także to jest turkus i tutaj go zainstalowałam tradycyjnie, czyli z łezkami. Nosimy go za pomocą dwóch łezek lub lin. Liny zaraz Wam pokażę w kolejnych modelach. To jest kominek dwustronny na sznureczek, ten akurat jest w kwiaty. Wszystkie te kominy będą dostępne po filmiku na mojej stronie na Facebooku, będzie można je kupić. Na razie ich jeszcze nie wstawiłam. Tam na Facebooku będą wszystkie ceny, no i dostępne wzory, kolory. Głównie szyję na zamówienie, ale te będą od ręki, bo uszyłam je po prostu specjalnie do filmiku. Dobra, jeżeli chodzi o basket, no to no, tutaj ma z boku dwie dziurki, tak jak mówiłam, i je się montuje na taką łezkę, tak samo jak w mini czy w standardzie. No i do tego jeszcze dokładamy sobie długi pasek. Pasek jaki chcemy. Ja mam akurat tutaj taki łańcuszek.
Łańcuszek z taką fajną liną. To jest nowość od Ani Złap Obaga za linę. Fajnie, fajna taka lina z łańcuszkiem. No i tutaj ją tak stan dołączamy do łezki. Tutaj. O. Tak i tutaj yy, mamy. To był pierwszy kominek. No i ten kominek nam się znudziła ta strona kwiatowa, więc sobie ją wywijam na stronę jeansową. Wywijam na stronę jeansową i dokładam linę. Ok, i mam linę, krótką linę. To jest lina, którą wykorzystuję też w mini i w standardzie, ale równie dobrze można ją wykorzystać w baskecie i nosić na ramieniu. Ja bardzo lubię właśnie też tak nosić po prostu sobie na ramieniu z tyłu. Fajnie to też wygląda, albo do ręki, albo tutaj w ten sposób też można nosić. No i ten jest kominek kwiatowo-jeansowy, tak jak widzicie. Tutaj ma przeszycie w tą stronę i tutaj ma przeszycie w tą stronę. To był, yy, czyli to jest taki dwustronny, ale z jeansem. Kolejna rzecz, może pokażę Wam teraz w białym body. Kolejna rzecz to jest kominek futrzany. To mam jeden, jedyny, ostatni różowy. Inne kolory futerek też jeszcze mam. Mam brązowy, czarny i panterkowo, taka panterka puma. I tutaj jedno, jedyne to różowe, także kto pierwszy, ten lepszy. O, i teraz sobie zakładam białą linę do tego. To jest lina mm, oryginalna od Obag i ona jest dosyć sztywna. Tak się prezentuje futerko różowe. Jeszcze teraz do wiosny różowe futerko. Ale tak jak mówię, yy, na dole w opisie będzie moja strona na Facebooku i tam są też inne futerka, także możecie yy, zajrzeć. I futerka są jednostronne, także to jest druga opcja do basketa. Futerka są jednostronne, a w środku jest y, poliester wodoodporny z kieszonką. Tutaj niewiele widać, ale w środku jest taki wodoodporny materiał i są kieszonki. Tutaj akurat w tym y, są trzy kieszonki. Tutaj trzy kieszonki zrobiłam, ale kieszonki y, mogę zrobić na zamówienie, tak jak po prostu sobie życzycie, tak jak potrzebujecie. Dobrze, także to było futerko. Kolejny kominek, y, jaki tutaj mam, to jest kominek w kwiaty. Uwielbiam ten motyw kwiatowy.
W zeszłym roku latem miałam też taką narzutkę z tego materiału, znaczy z tym, z tym wzorem, bo materiał jest inny, bo tutaj jest taki meszek. Tak się prezentuje ten kwiatowy, także widzicie, no, do wyboru, do koloru. Przez to, że y, ten, ta forma jest taka okrągła, to kominek jest troszeczkę taki wydłużający i tutaj się bardzo dużo mieści. Tutaj naprawdę można sporo włożyć. I ten róż jest przepiękny, uwielbiam ten wzór. On jest jeszcze mm, na niebieskim tle. Te kwiaty mam jeszcze na niebieskim tle. I w środku ten kominek. Ja Wam pokazuję po prostu przykłady, ale tych wzorów i kolorów jest naprawdę do wyboru, do koloru, w zależności jakie macie body możecie wybierać, a w środku jest taki on purpurowy. I sznureczek też oczywiście przekładamy sobie na drugą stronę. Teraz tego nie będę robić, żeby filmik nie trwał zbyt długo. To jest, także to była też kolejna opcja, dwustronny na sznureczek. No i jeszcze mam jeden dwustronny i za chwilę przejdziemy jeszcze do jeansowego i do wiązanego. Także zostańcie, nie uciekajcie. Mam nadzieję, że mm, ta forma Wam się podoba. Jak Wam się podoba taki biały i kwiatowy? To już jest ostatni z tym wzorem, już tego wzoru nie mam. Ewentualnie będę teraz zamawiać nowe wzorki na wiosnę. Też jest dwustronny oczywiście. Dwustronny. A jeżeli chciałybyście też posłuchać o innych modelach, na przykład interesuje Was Moonlight yy, albo Glam, to też już filmiki są na kanale. Jest też o Oshik yy, filmik i o jajku. Także wszystkie tutaj postaram się, żeby Wam wysu-, wy-, wysunął się link. O, a z drugiej strony ten kominek jest biały i tu jest taki full black, yy, full white, przepraszam. Taki cały biały, cały biały kominek. A w środku oczywiście te rośliny. Dobrze, i teraz Wam pokażę jeans. Jeans bardzo lubię, to jest jeden z moich ulubionych i te jeansiki szyję też do standardu i do mm, rewersa, i do Oshik, i do mini, i do wielu, wielu modeli. Także tak to się prezentuje, takie jeansy. Fajne jest, wiecie co, w tych jeansach to, że one są uniwersalne. Tak jak jeansy, które nosimy, tak jeansy, które mamy do torebki. Bo one pasują do wielu kolorów zarówno body, do wielu kolorów body i do ubrań. Po prostu są uniwersalne. Tutaj zrobię z takimi łezkami habrowymi tego baskecika.
Chabrowe łezki, jeansowy organizerek, bardzo uniwersalny, tak jak mówię, bardzo fajny. Dżinsy mm, mam bardzo limitowane, także możecie obserwować po prostu stronę Instagrama. Na story wrzucam, jakie mam dostępne dżinsy. I tutaj do tego, skoro, ma, skoro mam już łezki, no to dołożę niebieski pasek. Pasek na karabinczyki. O paskach, o y, linach też jest filmik na moim kanale, także zapraszam. Obagowe koleżanki, obagmaniaczki. O, tak on wygląda. Ok, założyłam, tak on się prezentuje, ten jeansowy. Zaraz Wam na końcu pokażę, wa-, y, pokażę, jak wygląda na całości, na sylwetce ta torebka. Ok, słuchajcie, i to y, jest ostatnia forma, jaką można nosić do basketa, jaką ja proponuję. I to jest kominek wiązany. On, zaraz Wam rozwiążę, bo zaczęłam od związanego. Te, wiecie co, tutaj to spada, bo po prostu tego nie umocowałam tam do, do końca. Tej nie zasunęłam. To jest kominek wiązany. Można go zawiązać na dwa razy, wtedy na pewno nikt tutaj ręki nam nie włoży, bo jest to dosyć tutaj mocno zamknięte. I widać w kadrze? Widać. O, można też nosić na raz, wtedy on ma takie dłuższe uszy, uszy królika. Tak wygląda. No i cały rozwiązujemy, to wtedy on się składa z takich dwóch, o, z takich uszek w środku. Oczywiście wybieramy sobie kolor jednej strony i drugiej strony, z pamiętaniem o tym, że dwie strony widać, także dlatego najlepiej dobrać coś yy, po prostu gładkiego plus wzorzyste, ewentualnie dwa wzory też, yy, no tak jak lubicie, nie? To jest już według gustu, według waszego uznania. No i tutaj do tych y, wiązanych kominków, bo też samo je szyję też do mini i do innych tam modeli, do Moonlight, to wtedy już koronek tutaj nie doczepiam, nie doczepiam, no bo nie doszywam, no bo nie ma po prostu gdzie. Ewentualnie jakby się ktoś uparł, no to... Ale nie, słuchajcie, tutaj już mi się wydaje, że wiecie, za dużo to niezdrowo. Co za dużo, to niezdrowo. Tak on wygląda. Także teraz Wam pokażę na y, dalszym kadrze, jak on wygląda na całej sylwetce.
Ok, słuchajcie, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten model Obaga. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie, czy nosicie, czy w ogóle lubicie markę Obag, czy macie ten model, a jeżeli w ogóle nie lubicie tego, tej marki, nosicie inne, to z chęcią się dowiem, bo ja y, nie tylko zajmuję się Obagami, nie tylko to noszę, ale robię też na przykład jeansowe kurtki. Jakbyście chciały zobaczyć, kolejny filmik będzie o jeansowych kurtkach, także zapraszam, o jeansowej jednej kurtce, <laughs> bo nie pokażę Wam wszystkich, ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o, o Obag. Także tyle. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, kciuk w górę, pozdrawiam.